Siemanko, dobry wieczór, cześć, dzień dobry. Kolejny film z Euro Trucka. Jak możecie pamiętać z ostatniego razu walczyłem z modami. E, była to <laughs> bardzo nierówna walka, e, ale trochę też owocna, ponieważ jak widać tutaj teraz na liczniku przekroczyłem setkę, już mam sto pięć e, modów, a w zasadzie no nie do końca sto pięć, bo to ten jeden jest w sześciu częściach, ale e, zacząłem sobie znowu oczywiście grzebać, bo zepsuł mi się Open Pipe do mojej Scanii, więc go sobie postanowiłem wyłączyć i włączyć ponownie, a w tak zwanym międzyczasie, gdzieś tam przeglądając YouTube'a, trafiłem jeszcze na coś takiego jak mod graficzny J B X Graphics trzy. I to sobie ściągnąłem. To waży prawie pięć giga, więc, e, nie jest to takie małe. Ciekaw jestem, jak to będzie banglać w, por-, w połączeniu z tym P N G, czyli Project Next Gen, ale gdzieś trafiłem na jeden filmik. W zasadzie to nie jeden, bo kilka filmów już w sumie tego gościa oglądałem. Gość nazywa się Stuff i właśnie wrzuca, e, sporo ciekawych, ładnie bardzo wyglądających filmów z Euro Trucka. Z tego co widziałem u niego na liście, to między innymi P N G i J B X są jego, nie wiem czy jedynymi, ale na pewno jednymi z modów graficznych. Także oczywiście Revamped, e, czyli fizyka ciężarówki jest na samej górze, Open Pipe jest. Tutaj sobie jeszcze tylko, e, zadziałam z Frosty, ponieważ nie wiem, czy czasami po tej nowej modyfikacji, e, nie muszę mieć Frosty na wyżej po prostu. Więc sobie damy go wyżej, ale oczywiście Revamped leci na samą górę i Open Pipe leci <clears throat> nieco wyżej. E, natomiast tutaj jeszcze miałem coś takiego jak takie troszeczkę ulepszone e, opady śniegu. O, w taki sposób to nazwijmy. Ale tu jest Frosty. To ja sobie to raz zaraz znajdę, a już nie będę was tutaj zanudzał, e, tymi tematami.
No i dobra. Wydaje się, że wszystko mam tutaj ładnie połapane. Yy, zaraz sobie zobaczymy, czy teraz po uruchomieniu tego od nowa, czy wszystko mi będzie działać, bo to wcale nie jest takie oczywiste. Czasem po prostu przez to, że te mody są w jakiejś yy, innej, zmienionej kolejności aktualizowane i wczytywane, to już przestają działać. Tak jak na przykład ten Open Pipe, który nagle ni stąd, ni zowąd przestał działać, natomiast jak go załadowałem ponownie z nieco wyższym priorytetem, mam nadzieję, że <clears throat> będzie już działał tak jak trzeba. Także zobaczmy. No i fajnie. Pierwsza, że tak powiem, bariera strachu została pokonana, ponieważ normalnie jak jakiś mod się wykrzacza, no to tutaj się nie ładuje już ta, ten ekran profilu. Czasem jeszcze przy wgrywaniu jakichś modów mapowych, to tutaj jak się odpala mapę świata, to też czasami potrafi się wykrzaczyć, ewentualnie ta mapa się przesuwa i nie jest w takim stanie właśnie jak powinna być. Natomiast tutaj wydaje się, że jest to w porządku. Zobaczmy sobie teraz wolnego jak ptaka. Jest środa, godzina trzecia dziewiętnaście, jesteśmy w Opolu. Śnieżek sobie pruszy, prawda? Odpalamy sobie furę. No i open pipe tutaj działa w tym momencie jak należy. Jedno, co mnie strasznie irytuje, to w momencie, kiedy silniczek brzmi jak trzeba, to klakson po prostu totalnie nie gra tutaj z tym, jest jak wykastrowany jakiś, no ale cóż zrobisz. E, dodam jeszcze jedną rzecz, bo tak jak tutaj pewnie widać, e, stan mojego konta to dwa i pół tysiąca. A to wszystko, że dlatego, żeż, że w momencie, kiedy zacząłem się bawić, żeby tutaj naprawić te niedziałające wnętrze, e, i <clears throat> te braki w tych modach, które gdzieś tam mi się powysrywały, wszedłem do tego sobie konfiguratora, prawda, ciężarówki, no i już poleciało. Jak zacząłem się bawić, to zacząłem się bawić i tutaj sobie G P S-ik jakiś wleciał, tutaj sobie jakieś, teraz w nocy nie widać cholipka, ale e, mamy tutaj mnóstwo jakichś tam pierdół, dodatków, jakieś tam śmigiełka i tak dalej, i tak dalej, a to wszystko kosztuje pieniążki. I mamy tutaj jakieś ekskluzywne wnętrze z podświetleniem na nogi i dlatego sytuacja jest jaka jest. Także tak to wygląda. Przynajmniej na ten moment wydaje się, że Wszystko działa. Także ja na ten moment idę w kimę, ponieważ ostatnio było bardzo dużo dostaw takich nocnych, więc ja idę jeszcze w kimę. E, a następną dostawkę zrobimy sobie może w ciągu dnia. No i jesteśmy sobie w Opolu. Jest w miarę słonecznie, lekko pochmurnie, pochmurno. Jest tutaj, o właśnie też dodałem sobie tutaj ten taki metalowy spoilerek, dodałem sobie rurki. Na więcej jeszcze mi nie wystarczyło forsy, bo te dodatki wszystkie są tak okrutnie drogie, że hej. Także tak na ten moment w ciągu dnia prezentuje się moja niunia. I co? Trzeba by coś przejechać się. Widzę, że się pojawiło nowe wyzwanie, czyli e, tym razem walę w tynkowe zlecenia, których tutaj niby można zrobić czternaście, żeby jakieś tam cuda dostać. E, zróbmy sobie może jakieś jedno. <clears throat> E, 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 cena według dystansu. Coś najdroższego bym chciał, takiego. Takiego fajnego, co bym tutaj mógł ten. I tutaj widzę, że w promieniu, który mnie interesuje do tych e, dostaw, bo z tego co zauważyłem, z Opola nie mam nic i to są chyba te zlecenia tutaj zaznaczone tym promieniu szarym, które gdzieś tam mógłbym sobie przyjąć. Mam oczywiście cenę według dystansu i tutaj mamy jakieś podarunki walentynkowe, które możemy sobie zawieźć z Wrocławia do Bremy. Także taka sobie traska na ten moment by mi się szykowała. Z sześćset sześćdziesiąt kilometrów, czyli spokojnie na jednym, na jednym spaniu, tak, na razówkę można sobie to trzasnąć. I co? Najpierw trochę nam zejdzie, żeby dojechać do
Okej, ruszajmy.
żeby dojechać do e, Wrocławia, bo przypominam, jestem w Opolu. Gdzie tu jest? Gdzie tu jest wyjazd z tego przybytku? No, tutaj widać, mamy stoliczki, różne jakieś tam pieski, szmery, bajery, pompki, rowery. Sobie oczywiście nawrzucać musiałem tego. Bo jak każdy prawdziwy tirowiec tutaj musi być nasrane wszystkiego w kabinie, jakieś gaśnice, torby i różne inne cuda, także wszystko jest. I światełka długie tylko mam niepotrzebnie. O właśnie. I jedziemy.
Skręć w lewo. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda.
Zjedziemy sobie pierwszym zjazdem.
No dobra. <clears throat> Ja mam sto kilometrów do naczepy <clears throat> i sobie pykam. Także nie będziemy tutaj się zanudzać wszyscy dookoła e, jazdą po towar.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Zima, jak widać. A, wiedziałem, że się sz-, te e, <clears throat> boty eurotrakowe to są po prostu zupełnie nienormalne, ponieważ zero jakiegokolwiek zważania na przepisy.
Zjedź z ronda.
E, miałem tak samo w poprzedniej trasie, że gościu mi z kodą na rondzie wjechał centralnie pode mnie i jeszcze ja dostałem za to mandat, więc tutaj pod tym względem e, jest to masakra, bo zupełnie, zupełnie nie ogarniają tego tematu kierowcy A I, także trzeba na to bardzo uważać, ale y, to tak powiedzmy poza konkursem. Dobra, dosyć fanzolenia.
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
Ja jadę i odezwę się, jak już będę podpinał się do dostawy.
Zjedź z ronda. Zwolnij. Jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Zwolnij. Jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. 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 Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości.
Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Zwolnij, jedziesz powyżej dozwolonej prędkości. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem.
Interesuje Opole. Cena według dystansu. Rozumiesz, wiesz.